I w taki oto sposób cała seria OutLands Hardcore dwa dobiegła końca w zeszłym tygodniu. I cóż, w moim tradycyjnym stylu wypadałoby to teraz podsumować takim właśnie odcineczkiem, jaki zaczęliście teraz oglądać. I cóż, tym razem nie jedziemy ze scenariusza, jak zazwyczaj w tego typu rzeczach, tylko po prostu dostaniecie moje absolutnie szczere opinie, zdanie, cokolwiek, <laughs> wszystko. Słychać, że nie jadę ze scenariusza, ale tak, dostaniecie po prostu kilka słów, co mam do powiedzenia po tym wszystkim, to jak to wyszło, jak sobie to wyobrażałem i jakie to było doświadczenie. Więc cóż, dzień dobry, z tej strony Detektyw E P Q jeden i bez przedłużania, po prostu zaczynajmy. Więc ten odcinek podzielimy na trzy rozdziały i na początek czekają nas. Bodajże pierwszy raz cały pomysł pojawił się, to było z mojej strony, jak już byliśmy w tym, w tym obecnym etapie, w którym teraz jesteśmy, czyli studia, praca i tak dalej. Nie jesteśmy już, że tak powiem, grupą kolegów, co się widuje codziennie w szkole, tylko jesteśmy już, no można powiedzieć, dorosłymi, lecz niedojrzałymi ludźmi z własnymi obowiązkami i ciągłym brakiem czasu właściwie. Więc losowo napisałem chłopakom, że fajnie byłoby kiedyś spróbować zrobić drugi sezon tej serii, ponieważ dość miło wspominam pierwszą. Była bardzo fajna, zrobiliśmy to, o ile się nie mylę, w trakcie pandemii, więc no to zawsze będzie się ciekawie kojarzyć przez to, że właśnie była to część tego dziwnego, posranego okresu. E, zaproponowałem im to, spodobało się, e, ale temat ucichł na chwilę i nic się właściwie nie działo. Tam później nagrałem te sto dni hardcore, inne pierdoły i w końcu zaczęły się zbliżać wakacje i wyszedłem do nich z tym pomysłem raz jeszcze, bo mieliby czas przez to, że no, są na studiach, więc, e, więc no, mieliby chociaż tą chwilkę i zorganizowaliśmy. Niestety nie udało się zrobić tak, żeby pasowało wszystkim, więc Epikiego w tej serii nie zobaczyliście nawet przez chwilkę. I cóż, em, miałem nadzieję, że będzie to coś naprawdę wielkiego, bo od góry zaczy-, zamierzałem włożyć w to strasznie dużo pracy. Planowałem, projektowałem to wszystko długi czas, wyobrażałem sobie, co można tutaj zrobić. Naprawdę, tak naprawdę miałem głównie zaplanowany zwiastun. Pierwotnie tutaj ciekawostka, on miał być do piosenki Freebird. E, jeżeli ktoś kojarzy, to wie co i jak, ale ostatecznie troszkę wystraszyłem się, co mogą zrobić prawa autorskie z tym filmem, więc wycofałem się z tego i użyłem fanowskiego covera piosenki z Minecrafta. E, tam jest podlinkowany w opisie, niestety na ten moment nie pamiętam, kto to dokładnie był, także no, nie mogę tutaj powiedzieć. E, ale mniej więcej jego koncepcja dalej była taka sama, bo to z góry było już założone, że najpierw nagramy absolutnie całość, każdy pojedynczy odcinek i dopiero później z tego złożę zwiastun i będę mógł wypuszczać te odcinki regularnie, zgodnie z jakimś rozkładem. I wybrałem codziennie środa szesnasta trzydzieści. Zaczęło się to tak naprawdę od, nawet od tego zwiastunu. On też wyszedł o dokładnie takiej porze.
I cóż, e, i oczekiwania były wielkie. E, miałem nadzieję, że będzie to coś naprawdę świetnego, bo to był, no to był, muszę przyznać, największy projekt tego roku. Te sto dni hardcore, sure, było to coś dużego, ale taka pełna dziesięcio, właściwie jedenasto, można powiedzieć, odcinkowa seria, to jest rzeczywiście spore przedsięwzięcie, zwłaszcza patrząc na to, jak niedużo mamy teraz czasu w tej naszej grupce, więc e, nieważne jak to wszystko wyszło, do czego zaraz przejdziemy, jest to i tak dla mnie wielkie osiągnięcie, że nie wiemy nawet, czy to jest ostatni raz, albo ostatni przynajmniej na dłuższą chwilkę, że i tak udało nam się zgrać i większością grupy nagrać jeszcze coś jak za starych, dawnych czasów. Także tak, e, podszedłem do tej serii z, z dużą ilością optymizmu, miałem pewne oczekiwania i chciałem, żeby wyszło. No i cóż, e, później, później przyszły Marshmallow i Dioda mieli na tyle czasu, że udało nam się zgrać, wygospodarowaliśmy na to cały tydzień, a tak naprawdę nagrywanie przeszło jeszcze poza ten jeden tydzień, na jaki byliśmy przygotowani, a wyszło to właściwie tylko dlatego, że Marshmallow zginął tam w tym odcinku, jeżeli dobrze pamiętam, czwartym, i tylko dzięki temu udało nam się to nagrać z takim przedłużeniem, bo podejrzewam, że jakby on dalej był w serii, to mogło być ciężko z, z ogarnięciem tego czasu. Także jak został tylko Dioda, on akurat miał troszkę dłuższą chwilę i dzięki temu nam się udało, także trochę głupio się zgrało, ale, ale wyszło, nagraliśmy całość. Także tak, seria zaczęła się rzeczywiście dość dobrze, rzeczywiście doszło do tych oczekiwań, zawsze mogło być lepiej, zawsze, absolutnie zawsze może być lepiej, nieważne co się dzieje, ale było nie najgorzej. Dostało to swoje wyświetlenia, dużo osób zostawiło polubienia, bardzo mnie to cieszyło. Odcinek przyciągnął też nowe osoby i w komentarzach mówili, że to jest naprawdę ekstra, to co tam zobaczyli w tym pierwszym odcinku. Niektórzy chcieli też się wracać do obejrzenia pierwszej serii, także ja byłem zachwycony. Było świetnie. Później przyszła pora na drugi odcinek. Była połowa tych wyświetleń, e, tak samo z polubieniami, może nawet mniej trochę było. E, ogółem zaangażowanie widowni było już znacznie słabsze. E, później przyszedł trzeci odcinek, ponownie była połowa tego, co było w drugim odcinku. E, zaangażowanie ponownie mniejsze i tak z odcinka na odcinek było coraz gorzej. Naprawdę było to dość, dość dobijające dla mnie, bo był to projekt, w który włożyłem strasznie, strasznie dużo roboty i przykładałem się do każdego pojedynczego odcinka tak jak nigdy wcześniej właściwie. Więc no to jest zawsze, zawsze będzie takie bardzo dobijające doświadczenie, uczucie, że wkładasz w coś ogrom pracy i liczysz, że, że zostanie to zauważone, a w rzeczywistości E, w rzeczywistości wychodzi to, wychodzi z tym gorzej niż, niż zazwyczaj, niż, niż chociaż taka zwykła norma. Już nie mówię tutaj o osiąganiu jakichś nowych rekordów, tylko tutaj nawet to nie wyrabiało już obecnej normy dla, dla kanału. Także to było, to było trochę przygnębiające. Później bodajże z szóstym, piątym albo szóstym odcinkiem nagle zaczęły losowo przychodzić wyświetlenia i to sporo, bo bodajże piąty albo szósty, nie, chyba to był piąty odcinek, przebił nawet ilością wyświetleń ten pierwszy, ale zaangażowanie dalej było minimalne. To bardziej było tylko takie, że ludzie to obejrzeli albo przynajmniej zaczęli oglądać i na tym się skończyło. Później następne odcinki też dostawały dużo wyświetleń, ale ta, ponownie no, zaangażowanie było praktycznie zerowe i później z czasem znowu zaczęło spadać i odcinek dziesiąty to już, to już było totalne przybicie. Z dziesiątego jestem naprawdę zadowolony, jak wyszedł technicznie, jak został nagrany, jaka tam jest treść, jak to zmontowałem, e, ale on ma jeden z najgorszych wyników z całej serii i chyba najgorzej wypadł jako odcinek opublikowany na tym kanale w tym roku. Przynajmniej w momencie, jak to nagrywam, może się to z czasem zmieni, ale szczerze wątpię, patrząc na to, jakim wzorem to wszystko szło. Więc e, choć bardzo doceniam to, jak z chłopakami się bawiliśmy tworząc to i, i że było to przyjemne doświadczenie, tworzenie tej serii i że mieliśmy oczekiwania i liczyliśmy, że coś z tego będzie i po prostu będziemy rzeczywiście dobrze to wspominać, to z punktu widzenia, e, z takiego spojrzenia na to jako samą serię na kanale, jako publikowane odcinki, to dla mnie jest to mimo wszystko troszkę porażka. Zawiodłem się na tym i, i nie, nie wyszło tak jak mogło, nie wyszło tak jak chciałem. No, jest to tak naprawdę tak jak większość tego, co publikuję, tak naprawdę zawodzę się na tym, bo wkładam pracę i właściwie, i właściwie na tym się kończy, bo zaangażowanie widowni jest większość czasu, no, nie ma go. Ale no, nie będę tego nikomu wypominać, bo to, to kwestia, no, kwestia jest z mojej strony, bo po prostu nie tworzę kontentu, który, który przyciąga tą widownię, który, który ją trzyma. Także no, muszę nad tym jeszcze popracować, po prostu jeszcze do tego nie doszedłem. Szkoda tylko, że, że uderzyło to też w tą serię. No ale tak, e, jak już się, jak już skończyłem się, że tak powiem, użalać się nad samym sobą, jak i całą tą serią, to teraz przyszła pora zadać sobie jedno drobne pytanie.
Także w podsumowaniu zeszłego roku postawiłem sobie naprawdę duże postanowienia. Chciałem co, przebić co najmniej dziesięć tysięcy subskrypcji i teraz już wiem, że było to życzenie no niemożliwe, to było tylko głupie marzenie. No nie włożyłem też wystarczająco dużo pracy, ale no opowiadania tego więcej czekamy tak naprawdę w podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a nie teraz w podsumowaniu serii, która zaczęła się w połowie roku. Um, więc cóż, e, tutaj bardziej opowiem, o co chodzi, co będzie dalej z e, właśnie takim nagrywaniem, seriowaniem i tak dalej. Także teraz na pewno czeka mnie więcej tworzenia singleplayerowego, bo chłopaki są z powrotem zajęci studiami, pracą i innymi rzeczami, więc ciężko będzie z koordynacją czasu, także teraz spodziewajcie się znowu singleplayerowego kontentu. Będę próbować z różnymi fajnymi wyzwaniami, mam jedno naprawdę duże, ogromne wręcz e, na myśli i muszę, muszę się za to wziąć i muszę z tym podziałać, bo może wyjść z tego coś fajnego i mam nadzieję, że rzeczywiście tak będzie. Um, I cóż, e, mam też pomysły na kilka serii, także, także tego też się spodziewajcie, tak co najmniej dwie, a pracuję cały czas nad różnymi pomysłami i to się będzie cały czas rozwijać. Będzie to oczywiście przeplatane odcinkami takimi standalone, można powiedzieć, używając angielskiego, czyli nie będą częścią żadnej serii. Na pewno jak się uda, musimy nagrać drugą część tego całego świata jako Deep Dark, bo to się wam strasznie spodobało. To jest chyba mój jedyny odcinek nieporadnikowy, który przebił pół tysiąca wyświetleń, czyli rzeczywiście chwycił tą widownię i to mi się, to mi się spodobało, także temu trzeba będzie nakręcić drugą część, zwłaszcza że ktoś o to tam w komentarzach poprawi, poprosił. Eee, no cóż, e, co do Outlands Hardcore, może kiedyś spróbujemy trzeci sezon, ale to musiałby być na to odpowiedni czas, odpowiednie możliwości e, i, i po prostu chęci, bo na razie zrobiliśmy tego hardcora, nie można tego cisnąć cały czas, bo to, to za dużo w końcu tego będzie, będzie to przesadzone, będzie to niepotrzebnie przeciągnięte, więc jak przyjdzie czas, to może zajmiemy się sezonem trzecim, a jak na razie cieszmy się, że ten drugi nastąpił, że udało się to zrobić i, i było, było jak było, bawiliśmy się świetnie za kamerą. Widownia, mam nadzieję, że ci, co, co rzeczywiście to oglądali od początku do końca, mam nadzieję, że miło też spędzili czas oglądając nasze pierdoły i nasze gadanie i głupoty przez jedenaście filmów. Cóż, mamy też jeszcze tak naprawdę jeden pomysł jeszcze z tym Outlands Hardcore dwa, ale to zobaczymy, jak to wyjdzie czasowo, jak to wyjdzie z możliwościami. Na razie nie będę mówić dużo, taka jest moja natura, że ja dużo obiecuję, a później nie wychodzi z tego nic właściwie. E, także na razie tylko powiem, że są pomysły, ale nie będę obiecywać, że coś rzeczywiście może z tego wyjdzie. Tak jak mówię, zobaczymy, jakie będą możliwości i czy, czy będzie na to czas. A teraz, teraz właśnie pora zająć się tymi rzeczami innymi, o których powiedziałem przed chwilą.
I miło wspominać tylko, że udało nam się zrobić kolejną serię. Dużo to mówię, ale no to dlatego, że, że naprawdę cenię sobie to doświadczenie, e, jako też, też możliwość zgrania się ponownie całą tą, prawie całą tą grupą. E, I tak, e, to jest tak naprawdę przedostatni film dotyczący całej tej serii, bo za tydzień o tradycyjnej dla, dla tego, dla całości e, rozkładem czeka nas jeszcze film ze wpadek z planu, także tam będzie mniej takiego monotonnego gadania i użalania się trochę nad tym, jak to wszystko wyszło i wyglądało. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo tam będzie najwięcej absolutnego chaosu, tam będą wszystkie takie pierdoły, co już były zbyt mocne, żeby dać to do odcinka, albo po prostu zbyt głupie lub cokolwiek, co po prostu mogłoby rozbić cały storytelling i tak dalej, i flow każdego odcinka. Także trochę tego było. Mam koło... ile? Mam chyba no co najmniej piętnaście godzin materiału i stamtąd wygrzebię, przysięgam, naprawdę sporo. Także czekajcie jeszcze na przyszły tydzień i to będzie wtedy już rzeczywiście ostatnia rzecz. A cóż, teraz dziękuję wszystkim, którzy rzeczywiście oglądali tą serię. Mam nadzieję, że chociaż niektórym się spodobała. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!